Cześć, z tej strony Dorota Kaszubowska i zapraszam Cię w świat motywacji i pozytywnych wibracji. Mam dzisiaj do Ciebie pytanie. Chcesz grać w najwyższej czy najniższej lidze w swoim życiu? Mam taką obserwację, że sporo ludzi cały czas wybiera grę o małą stawkę. Dlaczego? Moim zdaniem najczęściej ze strachu. Boimy się porażki, a odniesienia sukcesu chyba jeszcze bardziej. Szybciej jesteśmy skłonni działać, aby uniknąć niewygody, niż zawalczyć o to, aby było nam lepiej. Tak jesteśmy skonstruowani psychologicznie. Drugim ważnym powodem, który przychodzi mi do głowy, jest poczucie bycia niegodnym i niezasługiwania na więcej. Godzimy się na przeciętność, bo wydaje się nam, że to, co najlepsze, to nie dla nas i po prostu najzwyczajniej w świecie odpuszczamy. Tylko wiesz, w tym wszystkim nie chodzi zawsze tylko i wyłącznie o ciebie. Musisz zdać sobie sprawę z tego, że wykorzystywanie na maksa swojego potencjału to również wnoszenie pośrednio wartości w życie innych ludzi. A więc odpuszczając, pamiętaj, że jednocześnie pozbawiasz świat czegoś wartościowego. Zastanów się. Może właśnie przyszedł moment, aby zacząć wykorzystywać swoje możliwości z intencją nie tylko dla siebie, ale również z perspektywy tego, co możesz dać komuś drugiemu. Dziel się tym, co masz najlepsze. Pomagając innym, stajesz się o wiele bogatszą osobą. Moim zdaniem w takim spojrzeniu nie ma nic egoistycznego. Uważam, że jesteśmy tutaj po to, aby nawzajem się wspierać, pomagać i dawać od siebie to, co najlepsze. Dlatego ważne, aby znać swoją wartość i nie umniejszać sobie. Cała reszta to tylko i wyłącznie strach naszego ego. To jak, grasz w najniższej czy najwyższej lidze? Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.